<laughs> Co to był za mecz? Benfica przegrywa u siebie na otwarcie Ligi Mistrzów z Qarabagiem. Azerski zespół pierwszy raz w swojej historii wygrywa mecz w fazie ligowej Ligi Mistrzów. I to nie byle jaki mecz. Oni przegrywali 2-0, a wygrali 3-2. Swoją drogą, naprawdę piękną grafikę przygotowałem z polskimi akcentami w FC Porto, nieprawdaż? I ja nie chcę przesadzać, ale to spotkanie może oznaczać koniec Ligi Mistrzów dla zespołu z Portugalii. Bo patrząc czysto na papierze, to był najłatwiejszy z meczy. Bo Benfica czeka teraz Chelsea, Newcastle, Leverkusen, Ajax, Napoli, Juventus czy Real Madryt. A kiedy tracisz dwubramkowe prowadzenie u siebie, to nie jest najlepiej. Zresztą najlepiej to widać, jak spojrzymy na takie wyliczenia superkomputera, no bo Benfica wypadła poza najlepszą 24. Mógłbym powiedzieć, że nawet jest tak źle, że rozważają powrót Jose Mourinho. No dobra, dobra, trochę przesadzam. Ale serio, wielki Jose Mourinho może podpisać kontrakt z Benficą. I to zaraz. W ogóle, jeżeli chcecie, żebym podsumował jeszcze jakiś wczorajszy mecz, to zaobserwujcie i napiszcie, jaki mecz chcecie.